Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym filmiku. Jestem tutaj dla Was z haulem. Ostatnio był haul z strojami kąpielowymi. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem takim różnym, bo znajdują się tutaj takie jakby normalne rzeczy, takie w sumie powiem Wam szczerze, że zamawiając nie jakoś, kurczę, nie wiem jakby to powiedzieć, nie zwracam uwagi na to. Zamówienie jest ze strony Ever-Pretty, z której zamówiłam piękne, przepiękne sukienki. Naprawdę tam suknie są od A do Z, jakie byście chcieli, naprawdę. I jakość ich jest naprawdę super. I właśnie dzisiaj przetestuję inne produkty z tej samej strony. W zasadzie to mam tu tak, komplecik, spódniczka i bluza. Mam komplet sportowy, bo zamierzam kiedyś zacząć ćwiczyć. Top sportowy, jak również piżamy. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zapraszam Was do oglądania. Ogólnie tak, kochani, jeżeli macie zamiar kupić coś na tej stronie, czy sukienkę, czy cokolwiek, jeżeli składacie zamówienie powyżej $50, to używając tego kodu dostajecie 25% zniżki. Wszystko w ogóle tam Wam podlinkuję niżej w opisie i zapraszam Was do oglądania. Więc zaczniemy od kompletu, który najbardziej chyba mnie urzekł z tego wszystkiego. Ale troszkę właśnie jestem zła, że wzięłam ten kolor, chociaż nie wiem, czy był inny. Pierwszy set to jest spódniczka z bluzą i naprawdę to jest coś fantastycznego do trampek, czy do w ogóle czegoś, wiecie, no to jest takie mega wygodne. Spódniczka prezentuje się tak. Naprawdę jest fajna. Ja to zamówiłam w rozmiarze M. I tutaj do tego jest przepiękna bluza. No powiem Wam, że skradło moje serce, naprawdę. Zaraz będę to mierzyć, więc zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj są ściągacze, ta bluza jest taka krótsza. I tutaj normalnie kapturek. Tylko właśnie dzisiaj mam na sobie nie biały stanik, <laughs> więc będzie prześwitywać, ale to nic. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jestem dziś u rodziców, co widzicie pewnie też po tle, więc zobaczymy, jak to będzie na mnie wyglądać. Ogólnie dla mnie jest coś pięknego. Dobra, następna rzecz to komplet sportowy i tutaj pojawi się fit ubrań. <laughs> I tak, są tutaj takie leginsy.
Z takimi, powiedzmy, no z takim wzorkiem, ale to też taki wywietrznik mi się wydaje, że jak się ćwiczy po prostu, żeby było lepiej. Tutaj jest taki lekki ściągacz. No i tutaj jest taki wzór. Tutaj w pasie, jak widzicie, jest fajnie, bo jest duża gumka, fajnie tak jakby ściśnie. No i okej. To też zamówiłam w rozmiarze M. I do tego jest właśnie top, który ma podobny wzór jak spodnie. Tutaj takie oddychające te dziurki, tak mi się wydaje. I tutaj również naprawdę wydaje się być fajny. Zmierzymy to, zobaczymy, czy będzie równie dobrze leżeć. <laughs> Kolejna rzecz to jest kolejny top i powiem Wam szczerze, że zamawiając pomyślałam, że będzie to komplet, ale okazało się, że to top sam. I szukałam leginsów do tego, jak paczka przyszła, a to okazało się, że to top. I ja w ogóle tego nie doczytałam. I to jest taki już lepsiejszy <laughs> top. I on jest z takiego typowo sportowego materiału. Powiem Wam, że ja go niezbyt lubię, ale jeżeli będę miała kiedyś zamiar ćwiczyć, to na pewno się przyda. Tutaj, jak widzicie, jest miejsce na palec. To ogólnie taki top jest dobry na rower, tak mi się wydaje. I tutaj ma taki materiał wykropkowany. Wydaje się fajny, zobaczymy, jak będzie też się prezentować na mnie. No dobra, już ostatnia rzecz, z której jestem mega zadowolona, bo jest super. Nie wiem, tak mnie podjarało to, ta piżamka ogólnie. I to zamówiłam w rozmiarze L, bo wiecie, jakoś tak wolę, żeby piżama była taka luźna. Nie lubię takich obcisłych. Ta piżama kojarzy mi się od razu z taką różową z Victoria's Secret. Jak pokazałam moim koleżankom, to też powiedziały, że rzeczywiście. Tutaj takie super rękawki. Co jest najlepsze, że te z Victoria's Secret są satynowe, a ten jest taka typowa bawełna, taki naprawdę super materiał. No taki idealny do spania. No i tutaj jest na guziczki. Według mnie tak spoko się prezentuje. I uwaga, spadło mi. <laughs> I tutaj do tego są spodnie, ale uwaga, nie są długie, tylko są krótkie. Coś, co uwielbiam. No i spodenki są też mega luźniutkie, takie fajne, leciutkie, przewiewne. Więc idealnie. Ja ogólnie właśnie, jeżeli śpię, to często śpię nawet na długi rękaw, bo się odkrywam tu u góry, ale nóg nie odkrywam, więc ta piżama to był strzał w dziesiątkę naprawdę. No i idziemy go przymierzyć.
Moi drodzy, tak by się prezentował ten haul. Zamówiłam tylko te rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się coś spodobało. Może coś będziecie chcieli zamówić. Ocencie, czy coś Wam wpadło w oko, czy nie. I w sumie to już by było na tyle, także zapraszam Was do opisów niżej. Mam nadzieję, że dacie łapkę w górę, będziecie subskrybować i czekać na więcej, więc do zobaczenia!